Wczoraj mieliśmy pierwszy etap górski. Jak sam mówiłeś, w wyścigu wczoraj wygrać się nie dało, można go było co najwyżej przegrać. No, tego z pewnością nie przegrałeś, wręcz przeciwnie, byłeś jednym z najaktywniejszych zawodników, zwłaszcza w tej trudnej końcówce, która bardzo zamieszała w ostatecznej klasyfikacji etapu. Opowiedz, jak, jak to wyglądało na ostatnich kilometrach.
Generalnie było wiadomo, że, że ktoś tam będzie próbował na ostatnim podjeździe, prawda? Przeatakować na ostatniej rundzie. Ja starałem się być czujny i później zdecydowałem się samemu przeatakować w końcówce tego podjazdu, ale głównie z myślą o finiszu, prawda? Bo, bo, bo widząc, jaki jest finisz, czyli pod lekką górkę po bruku, czyli zdecydowanie nie dla mnie siedemset metrów bruku, e, tak sobie pomyślałem, że zbyt łatwo złapać jakąś dziurę, stracić kilka sekund i, i mówię, no najlepszą, najlepszą obroną jest atak i, i stąd, stąd, stąd wyszła ta sytuacja. Mówię, że jeśli uda mi się pociągnąć za sobą, nie wiem, pięciu, siedmiu, dziesięciu ludzi, to będzie dużo łatwiej, lżej i, że tak powiem, luźniej na, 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 na finiszu. Przyszła większa grupa, ale, ale mówię, no, atak w końcówce był bardziej inaczej. Gdyby była płaska końcówka po asfalcie, to na pewno bym nie atakował na, na przedostatnim, na ostatnim podjeździe.
Wczoraj te góry w zasadzie w peletonie w ogóle nie zamieszały. Wszyscy wjechali jakoś na zameczek i inne premie, ale prawdopodobnie miałeś już pierwszą próbę siebie i, i swoich przeciwników. Czy jakieś wnioski na dzisiaj możesz z tego wyciągnąć?
Eee, jedyny wniosek to taki, że się nie czuję źle, prawda? A, a na ile się czuję w stosunku do innych, to ciężko powiedzieć, bo, bo otóż to wczoraj widzieliśmy, że, że była dosyć duża grupa cały czas i wielu ludzi jechało z przodu, wielu ludzi mocnych, dosyć czujnie, jak nie wiem, Carrara chociażby, który, który wiem, że się tutaj nastawia na klasyfikację generalną, Kirienka, Xavier Tondo, ludzie, którzy, którzy wygrywali, wygrywają, potrafią wygrywać, którzy są mocni i widzę, że jadą tę klasyfikację generalną, nie zapominając o, o, o Rudku chociażby tak samo, prawda? Tak więc e, dzisiaj etap zdecydowanie prostszy, łatwy, bo, bo, bo nie wiem, wystarczy mieć nogę, można gdzieś tam spać sobie praktycznie przez cały dystans, czekać do, do równicy i, i wtedy kto ma, jedzie, kto, kto ma mniej, jedzie bardziej z tyłu, prawda?
Nie jest za krótki ten ostatni podjazd, żeby mógł coś rozstrzygnąć?
Zobaczymy. Ja też się tego obawiam, że może te cztery kilometry właściwego podjazdu, że właściwie trzy, bo później jeszcze te trzysta metrów wypłaszczenia i tak dalej, może być trochę mało, ale, ale mówię, każdy podjazd yy, robią go ciężkim kolarze, prawda? Jeśli ktoś będzie w stanie jechać pod niego czterdzieści na godzinę, to wiadomo, że przyjedzie na solo. E, ten zobaczymy. Ja mam nadzieję, że, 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 że uda mi się nawiązać walkę, czy inaczej, przyjechać z, z najlepszymi i później finiszować o, o zwycięstwo etapowe.
Doszły nas słuchy, że ekipa jest trochę osłabiona przez kłopoty żołądkowe niektórych zawodników. Czy to może mieć dzisiaj wpływ na, na, efekt, na wynik całej ekipy?
Mam nadzieję, że nie, prawda? Nie liczę na jakąś tam wielką pomoc kolegów z drużyny w tym momencie. Może jedynie właśnie poza Na początku, pomijając pierwsze dwie, trzy rundy, prawda? Później mam nadzieję, że zostanie, zostanie w grupie do końca, do równicy Maciej Paterski czy, czy, czy Peter Sagan. No i to by wystarczyło.